Jeżeli mówimy o dopuszczalnych prędkościach obowiązujących na polskich drogach, to posiłkujemy się ustawą Prawo o ruchu drogowym. W myśl artykułu 20 poruszanie się jakimkolwiek tak naprawdę pojazdem na obszarze zabudowanym w okresie od godziny 5 do 23, a więc w ciągu dnia, klaruje się na poziomie 50 km na godzinę, natomiast w nocy od godziny 23 do 5 ta prędkość jest podniesiona do 60 km na godzinę, ale cały czas musimy pamiętać o tym, że znaki mogą tą prędkość albo dodatkowo jeszcze obniżać, albo podwyższać. Natomiast jeżeli mówimy tutaj już o kategorii pojazdów o dopuszczalnej masie całkowitej mniejszej niż 3,5 tony, to poza obszarem zabudowanym na drogach jednojezdniowych ta dopuszczalna maksymalna prędkość wynosi 90 km na godzinę, na drogach dwujezdniowych wynosi 100 km na godzinę. Drogi ekspresowe to oczywiście maksymalna prędkość na poziomie 120 km na godzinę, a autostrady 140. Natomiast w przypadku pojazdów, których masa całkowita, dopuszczalna masa całkowita przekracza 3,5 tony lub też jeżeli kierujemy jakimkolwiek zestawem pojazdów, nawet samochodem osobowym z przyczepą lekką, to wówczas te prędkości są dużo bardziej ograniczone. I tak, o ile na obszarze zabudowanym obowiązują dokładnie te same zasady, jak w przypadku tych pojazdów o dopuszczalnej masie całkowitej poniżej 3,5 tony, tak już poza obszarem zabudowanym na drodze jednojezdniowej maksymalna dopuszczalna prędkość wynosi 70, a w przypadku już wszystkich innych dróg, a więc tych dwujezdniowych, dróg ekspresowych i autostrad, maksymalna dopuszczalna prędkość wynosi 80 km na godzinę. Jeżeli tutaj mówimy o dopuszczalnej prędkości, kierujemy się przede wszystkim dopuszczalną masą całkowitą tego konkretnego pojazdu, więc jeżeli jedziemy samochodem, którego dopuszczalna masa całkowita nie przekracza 3,5 tony, a jest to też pojazd typu kamper, to wówczas obowiązują nas dokładnie takie same przepisy jak każdego innego samochodu osobowego.